Szczęść Boże, witam serdecznie i pozdrawiam z mini studia TeamTotusTuus. Nadszedł czas, aby Wam pokazać, jak to studio już e, wygląda. Już jest wykończone, zrobione w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach, ale myślę, że warto już tutaj pochwalić się tym naszym wspólnym dziełem, bo i oczywiście Boża pomoc, pomoc Matki Najświętszej, wielu świętych, ale także i nieoceniona Wasza pomoc, pomoc darczyńców. Najpierw, moi drodzy, to było malowanie na taki ciemny kolor, ale ten kolor jest korzystny do nagrywania, ponieważ nie odbija światła. Oczywiście też klimatyzacja została zamontowana, którą teraz w tych chłodniejszych miesiącach sobie dogrzewam to mini studio, dlatego jakoś tutaj mogę czuć się swobodnie, komfortowo, co też jest w tym wszystkim ważne, żeby nie chorować, nie być przeziębionym. Następnie, moi drodzy, pojawił się motyw tutaj tego sufitu, który musiał zostać wygłuszony, ponieważ powyżej na piętrze są siostry zakonne, które oczywiście serdecznie pozdrawiamy. I najpierw ten sufit oczywiście został pomalowany na taki ciemny kolor, ale jednak okazało się, że trochę słychać w obie strony i żeby obie strony czuły się komfortowo, to tutaj została taka założona ośmiocentymetrowa gąbka, takie specjalne maty wygłuszające. To był też ważny proces. Dalej, moi drodzy, idziemy. To, co jest ważne w tym studio i z pewnym bogactwem, to maksymalne wykorzystanie każdej części. Mamy tutaj te ścianki, za chwilkę te ścianki jeszcze szerzej pokażę. Pamiętacie, jak te deski były szukane w tartaku, potem były wypalane, bejcowane, przygotowywane, żeby było takie wrażenie takiej cerkiewki, takiego góralskiego kościoła. Następnie podchodzimy do kolejnej ścianki. Tę ściankę bardzo dobrze znacie, ponieważ mamy świętego Józefa Śpiącego, mamy Słowo Boże, mamy tutaj lampkę. No, nie będę oszukiwał, sztuczne, sztuczne, ale trzymają się dosyć długo. Tutaj nagrywamy wieczornik. Tutaj, moi drodzy, na tym stanowisku, kto wie, kto śledzi, nagrywam y, koronki albo różańce na teobańkologię. Y, tutaj też jest sprzęt, trochę już tego sprzętu było. Tutaj jest część y, sprzętu y, z teobańkologii, który do tych transmisji już dawno temu, jeszcze kilka lat temu otrzymałem. I tutaj, moi drodzy, na tym błękitnym tle są nagrane te, nagrywane te nabożeństwa, są transmisje na żywo. Tutaj jeszcze proszę zwróćcie uwagę, To, co jest pewnym bogactwem, tutaj zapraszam mojego kamerzystę bliżej, żeby z boku pokazał, mamy różne tła. I to już jest spojrzenie w przyszłość, żeby być może do różnych filmów, do różnych serii wykorzystać różne kolory i mamy ten szary, czarny, biały, czyli uniwersalne kolory. Kolejna ścianka, moi drodzy, którą też znacie od dawna, to tutaj jest e, nasz ten miodowy kolor, czyli uczta przed śniadaniem na tej ściance jest nagrywana. E, ten mebel, który tutaj już był, jeszcze nie jest wyposażony, zatem to są te dwa procent tutaj, to jest ten jeden procent albo półtora procenta. E, tutaj też mam zamiar nagrywać taką serię dotyczącą różnych zagadnień z prawa kościelnego. Już to chciałem nagrywać kiedyś z takim prawnikiem. Mam nadzieję, że tę kwestię bardzo ważną, przydatną, różne sprawy bieżące z życia wzięte, różne problemy życiowe tutaj będą podejmowane i jakoś pomocnie rozwiązywane. I moi drodzy, tutaj zapraszam kamerzystę. Pokażę Wam jeszcze to, w jaki sposób też to mini studio jest zrobione. Ta ścianka, ona jest ruchoma, ona jest na kółkach po to, żeby tutaj stworzyć taki kącik na rozmowy, na przykład na różne wywiady, na jakieś ciekawe spotkania z gośćmi. I w taki sposób to też zostało zaprojektowane, żeby właśnie każdy kąt, każdy kącik został jak najlepiej wykorzystany. Tym się oczywiście podjeżdża. Tutaj sobie ustawiamy wtedy fotele. Dokładamy sobie te lampy, dokładamy sobie te lampy tutaj na poszczególne boki i możemy sobie, moi drodzy, tutaj prowadzić rozmowę. Zatem widzimy kolejny przepiękny kącik i ta ścianka maryjna, no różne znane wizerunki. Także tutaj jeszcze ten jeden procent, przepraszam, tego mini studio to ten obraz Matki Bożej płaczącej z naszych nabożeństw wróć. Za chwilkę pokażę Wam, gdzie będzie umieszczony. A tutaj tak jeszcze zastanawiałem się, rozeznawałem. Mam już obrazy, one są w przygotowaniu, w oprawie. Tu będzie święty Józef, błogosławiona rodzina Ulmów, Carlo Acutis, wkrótce święty i święty Maksymilian Kolbe, czyli Z jednej strony czciciele Matki Najświętszej, teamtotustuus, a z drugiej strony są to osoby Carlo Acutis, Maksymilian, rodzina Ulmów, Józef Ulma, Jan Paweł drugi, osoby, które były związane z ewangelizacją w różny sposób, także z tą ewangelizacją już w mediach. Także błogosławiony Józef Ulma, on się zajmował fotografią i on też widział, że obraz jest przyszłością i też te sprawy związane z mediami. I moi drodzy, jeszcze jedno Wam pokażę, jeszcze jedno. Mam nadzieję, że to uda mi się ten manewr wykonać sprawnie. Czyli jak mamy tę ściankę, która jest naprawdę no, mobilna, chociaż jest ciężka, ale jest stabilna, jest mobilna dzięki dobrej konstrukcji. Tutaj zapraszam kamerzystę. Troszkę mamy tutaj może słabsze światło, już tutaj podjadę. Troszeczkę podjadę, ale zobaczcie, mamy tutaj materiał, kolejna ścianka z drugiej strony i na tym materiale zielonym, tam jest tak, że pod tym niebieskim jest zielony materiał. Tutaj proszę zwrócić uwagę. Tutaj będzie umieszczony ten obraz Matki Bożej Płaczącej, Matki Bożej Bolesnej i tutaj będą nagrywane nabożeństwa wróć. Zatem każdy skrawek tego pomieszczenia jest wykorzystany, myślę, że w sposób taki twórczy. I moi drodzy, jeszcze jedna sprawa bardzo ważna, to są te kwestie też techniczne. Na tym mi bardzo zależało, także to był ostatni też etap, czyli jeden z ostatnich etapów przygotowania tego mini studia. To, moi drodzy, sprzęt do nagrywania, który to sprzęt będzie jak najbardziej, jak zaraz tutaj sobie tę kamerkę tak dam. Sprzęt, który będzie jak najbardziej mobilny, pomocny i praktyczny. Czyli widzimy, to jest wszystko tutaj na kółkach, bo wbrew pozorom też tutaj nie ma aż tak bardzo dużo miejsca i dlatego, że to jest na kółkach, na statywie, z każdej strony mogę sobie szybko tym sprzętem obrócić. Czyli mamy kamerę, jest tutaj monitor, bo też dużo filmów nagrywam sam. Są takie, gdzie przyjeżdża kamerzysta, montażysta, ale też sporo filmów nagrywam sam, żeby to było wszystko jak najbardziej mobilne, praktyczne, samoobsługowe. Jest jedna lampa, jest druga lampa, tutaj się ładują mikrofony, tutaj mamy na telefony do transmisji też na TikToku, na Instagramie.
Zatem jest to konstrukcja y, bardzo praktyczna, bardzo solidna, z której korzystam, z której się bardzo cieszę, jestem bardzo zadowolony. Tak wygląda teraz, moi drodzy, mini studio, czyli jeszcze jest do ukończenia ta y, gablotka. Już tutaj większość rzeczy do tej gablotki mam. I jeszcze te obrazy naszych świętych błogosławionych, które też już część obrazów mam, a dwa, czyli Carlo Acutis i Maksymilian Maria Kolbe, y, są y, te obrazy malowane. Moi drodzy, jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za to zaangażowanie, za to, że dzięki Wam to mini studio powstało i także Wam będzie służyło. Wszystkim udzielam Bożego błogosławieństwa w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.